Jeśli pogoda nie spłata nam figla, mamy zamiar połowić do zachodu słońca. Niestety na razie wszystko wskazuje na to, że dzisiaj ten spektakl odbędzie się za chmurami. Taka nagła zmiana pogody mogła też negatywnie wpłynąć na żerowanie ryb. Te wodne stworzenia są wyjątkowo czułe, szczególnie na wahania ciśnienia. Na szczęście nasze obawy zostały dość szybko rozwiane.
I wiecie co? Ten okoń został złowiony na algę numer 3. I wcale nie przeszkadzało mu to, że ta blacha jest względnie duża. I zobaczcie, ryba całkiem spora. Okazuje się, że jednak ten instynkt drapieżniczy jest tak silny, że jeżeli coś zachowuje się nienaturalnie, jest łatwe do zdobycia, przykuwa uwagę dzięki tej linii nabocznej, dużym gałkom ocznym, to pomimo tego, że mógłby wybrać mniejszą ukleję albo płotkę, zdecydował się na atak właśnie tej przynęty. Ryby po prostu są ciekawskie, a ta ciekawość skłania je do tego, aby czasami testować, tak jak my wędkarze, jakieś przynęty, to one po prostu nowe, można powiedzieć, ofiary. No, okoń, masz szczęście, że wystąpiłeś w kołowrotku. Do zobaczenia.